Cześć, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym piątkowym spotkaniu. Za chwilę poproszę Was o to, żebyście wyłączyli ten film, a czy zwariowałam, to dowiecie się po czołówce. Zapraszam. Zupełnie serio, zaraz Was poproszę o to, żebyście zatrzymali ten film i nie do końca zwariowałam. Bardzo, bardzo, bardzo chciałabym, żebyście przeczytali dzisiejsze pierwsze czytanie. Podepnę je w opisie, żebyście nie musieli szukać daleko, ale naprawdę zatrzymajcie i przeczytajcie to słowo i może zostańcie z nim trochę nawet w ciszy i jakimś takim trawieniu tego, co to słowo w Was wzbudzi, otworzy, do czego Was zainspiruje. Ja w ogóle mam takie marzenie, żeby to, co robię na YouTubie, inspirowało Was do czytania słowa, do życia sakramentami, do jeszcze głębszego zaangażowania się w życie Kościoła, żeby Was nie zatrzymywać na tym gadaniu. To jest naprawdę drobiazg, to ma Was gdzieś popychać, więc nawet jeśli nie wrócicie już po tym czytaniu do tego filmu, okej, nie czujcie się z tym źle, to nawet lepiej. Więc proszę, przeczytajcie. To czytanie świętego Pawła otwiera mi dwie rzeczy w głowie. Pierwsza jest taka, że zatrzymuje mnie w takim myśleniu, za czym ja gonię, jaki jest mój cel, co jest dzisiaj dla mnie najważniejsze, jak wygląda mój stosunek do rzeczy materialnych. I chciałabym Was zaprosić do tego, żeby każdy z Was uczciwie dzisiaj pomyślał o tym, jak to u niego wygląda. Czy ma wolność do tych rzeczy? Czy może jest tak, że te całe bogactwa, kariery, chęć posiadania zniewala nas na tyle, że jesteśmy po prostu tak zestresowani, tak zmartwieni, tak też ślepo wpatrzeni w jakiś tam swój cel, że nie widzimy już świata poza, że nie jesteśmy w stanie wzbudzić też w sobie wdzięczności za to, co już mamy. Czy katolik może być bogaty? Święty Jan Paweł II powiedział kiedyś, że tak może, o ile to on posiada bogactwo, a nie to bogactwo posiada jego. I to jest ta cienka granica, którą Wam trochę zostawiam za papieżem, żeby sobie przemyśleć, czy to, co Ty dzisiaj masz, nawet jeśli myślisz, że to nie jest bogactwo, że to jest jakiś tam bardzo mały majątek, który wystarcza od pierwszego do pierwszego. Czy to jest tak, że to posiada Ciebie? Czy to Ty posiadasz te dobra, żeby z nich korzystać i żeby one Ciebie rozwijały, służyły też innym ludziom? A druga rzecz, którą widzę w tym czytaniu, która się w sumie łączy z tą pierwszą, to jest wielkie pytanie o to, co jest dla mnie najważniejsze tak na serio w życiu. Czyli czy dążę do tego, żeby osiągnąć, otrzymać życie wieczne? Czy ja chcę być święta? Czy ja walczę w dobrych zawodach o wiarę, chcąc zdobyć to zbawienie, chcąc je przyjąć od tego, który tylko czeka, żeby mi je dać. Łączy mi się to tak bardzo też z beatyfikacją, która była w zeszłą niedzielę. Ja miałam tę wielką łaskę i ogromny zaszczyt, żeby być na beatyfikacji kardynała Wyszyńskiego i matki Elżbiety Róży Czackiej. I podczas tej uroczystości, poza tym, że zachwycałam się tym, jak bardzo Kościół nas prowadzi do nieba, jak bardzo nam zawsze ten kierunek wskazuje i że ci nowi błogosławieni są wielką inspiracją, żeby odkrywać swoje powołanie do świętości, to poza tym wszystkim odkrywałam na nowo w sobie tę wielką tęsknotę, żeby faktycznie tak było, żeby to moje marzenie o byciu świętą nie było tylko teoretyczne, nie było tylko książkowe, nie było tylko takie oczywiste, no bo przecież jak jesteśmy chrześcijanami, matko, ale się pomyliłam, jak jesteśmy chrześcijanami, to jest naturalne, że mamy być święci. I że to jakoś tak przychodzi z automatu, że niemalże o tym się nie myśli. Otóż na nowo odkryłam, że to jest żywe pragnienie. I chciałabym Was też zainspirować do tego, że nie ma nic ważniejszego w Twoim życiu niż to, żeby zostać zbawionym. Nie ma nic ważniejszego niż to, żeby pozwolić Jezusowi, żeby przez Ciebie działał. I przeze mnie też, żeby odbijać Jego miłość w świecie. Żeby tak kochać, żeby cały świat wiedział, że to, co jest w nas, pochodzi od Niego i że jest życie wieczne. I tam się wszyscy spotkamy, jeszcze pewnie nie za tydzień, ze mną za tydzień w Morałach. Trzymajcie się, cześć!